Cześć, siemanko, z tej strony Gor. Dzisiaj jesteśmy w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie Dzień El Primo, El, El Campeo, Peo, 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 P, P, P. Dokładnie tak, Dzień El Primo. Mm, I dzisiaj jak ktoś będzie teraz, będę sprawdzał komentarze, to wtedy jak ktoś będzie pierwszy, to normalnie to musi napisać ten normalny komentarz. Byle jaki, wystarczy jakiś tam komentarz. Nie dosięgnę go, kurde. Ja się uciekam. Jak on tutaj do mnie idzie już. Czemu? Zostałem zabity przez Franka. O nie, Frank atakuje Nitę. Teraz misiek. What? Ten misiek go zabił. Dobra, teraz ta Nita musi zabić. Okej, teraz ja się odrodziłem. Okej. A właśnie teraz do nas przyszła Olga. Dzień dobry. No i panna przyszła. Dobra, mamy cztery powerki.
Piesek, piesek.
Prawie mnie strzelił ten Miłosz. Jaki nick?
To jest nasz przyjaciel.
What? Nie, w ogóle nie prawie nic nie zadaje.
A ja?
Jaki noob z niego. Kurde. Teraz to. No kurde.
Tak, to jest.
Weź, weź te powerki psy.
To jest moja piesek.
Weź te powerki. dziewięć tysięcy miś.
Idziemy! Pa, pa, pa!
Miś będzie tak uciekał. Jeden. I zaraz tu pokażę. R, R Primo. Nasz.
Ja.
Dobra.
Tam,
Tutaj trzeba ich tutaj dojechać i ładnie. Pierwsza rundka wygrała. Wygrana. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Ja już to mówiłem w poprzednim odcinku, że będzie konkurs. I dzisiaj ktoś może wygrać ten konkurs. Jestem ciekawy, kto napisze pierwszy komentarz. Myślę, że jakaś osoba dość nieznana, ale yy, nie wiem. To po prostu pewnie znana mi jakiś, na przykład Piotrek, bo on nigdy się nie dostał pochwały takiej, jakbym powiedział. Dobra, mam już cztery powerki, dość szybko nam to poszło. Nie goń go! W sumie <laughs> też go gonię.
Dobra. Ja idę do tej skrzyneczki, ty jak chcesz. Dobra, już zabieram ko- koło dwóch tysięcy, a więc nie jest jakoś najgorzej. Dobra. Kami, Kami się ma Kami, Eluwa. Tutaj teraz będzie... Pozdro Kami, pozdro. Idzie... Opa. Opan. Opan. El Primo. Dobra, nie ma ich. Dokładnie tak. Julius. Boom. El Campeo. O nie, ono H P. W sumie... Hey, why? pięć H P. A nie, nikt nas przecież tutaj w tej rundzie. cztery drużyny i dziesięć parków. Parków. Rozumiecie to? Czy wy to rozumiecie? Dobra. Ale ja miałem już mało H P. Dobra. czternaście powerów, trzy drużyny. Czy wy to... Serio? What? Wiesz, oni nie mogą z nami tak walczyć, hola hola. Nie ta cztery power cubes się na nas. Ten Colt jest taki... Boże. To wam nic nie pomogło. Nie ta. I eluwa. Wszystkich pozamiatałem. Kolejna runda znowu wygrana. El Primo naszym. O, ten El Primo był na serio dobry. O, jakaś nawet zobaczymy nowości w sklepie jakieś. Okej, no już czterdzieści siedem. To jest, to jest, to jest prawie... To jest bardziej opłacalne, ludzie. Patrzcie, trzy megaboxy, dwieście pięćdziesiąt sto. A nie, to jest opłacalne. Przepraszam. <laughs> Nie wiem, co jest opłacalne, tak na serio. Dobra, i to będzie nasza ostatnia rundka. Chyba. <laughs> Dobra. O kurde. O Boże, jak mi się odbiło. <laughs> Fuck. Dobra. Dima, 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 Dima. Dimka. Fajny nick. Mi się taki nick podoba. Nie wiem jak wam. I kolejna runda przegrana. Ten Darryl był słaby. Dobra, my gramy ponownie. To będzie nasza ostatnia rundka. Myślę, że odcinek będzie wam się podobał. Będziecie zostawić łapki w górę. Dobra. I będziecie zostawiać łapki w górę, subskrybować kanał. To będzie więcej takich konkursów, spokojnie. Będzie więcej takich konkursów. A na razie yy, ta osoba która wygra ten konkurs, dostanie ode mnie serduszko wpięte do komentarza. Już to mówiłem przecież wczoraj, bo ja wczoraj nagrałem ten odcinek. O, El Primo! <laughs> Boże, jak to się nazywał El Primo. Boże, oni myślą, że to daje coś, że będą mieli te postacie. Wiem, że tu jesteś El Primo, wiem. Okazji to ci nic nie dało, typie. El Dobra, nie ma go. Teraz tą skrzyneczkę. Zostałem zabity. Mog- mogłem uciec, kurde. Chamski jestem. Tyn, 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 tyn. Hej. Zostałem zabity przez Franka. <laughs> Jak go uderzyłem. Zostałem zabity przez Franka. Przez Franka. Przez Franka zostałem zabity. Papa Frankuś. Teraz ci uciekłem. Healer. O kurde. O nie! Przegramy. Dobra ludzie, dzisiaj będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli odcinek wam się podobał. No i co? Tylko otrzymamy jeszcze nową rangę. No i co? Do następnego. Bye bye. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę.